Hejka, witajcie na moim kanale. Od mojego zabiegu powiększania ust minęło półtorej tygodnia i chciałabym Wam pokazać, jaki jest efekt, ponieważ zauważyłam, że już opuchlizna zmalała, moje usta doszły do swojego stanu normalnego, także pokażę, jak to wygląda. Pokazuję też z boku, ponieważ czasami jak oglądam dziewczyny, które przesadziły z zabiegiem medycyny estetycznej, to ich usta są tak jak takie kaczuszki, że takie odstające. Ja nie chciałabym uzyskać takiego efektu, także kontroluję się. Użyłam tylko pół mililitra na moje usta i następny zabieg zrobię za rok albo za półtorej. Nie chcę przesadzać, wydaje mi się, że taki efekt mnie satysfakcjonuje. Ja szczerze powiem, że nie widzę jakoś dużej różnicy przed i po.
Skoro nie ma żadnej różnicy, to po co przepłacać?
Ale to dobrze. Napiszcie mi w komentarzach, czy Wy widzicie jakąś różnicę. Muszę Wam powiedzieć, że po tygodniu od podania kwasu hialuronowego miałam jedną wargę bardzo napuchniętą i po jednej stronie tylko. Nie wiem dlaczego, pokażę Wam filmik, który nagrałam. Byłam przeziębiona i może to był tego efekt. Nie mam pojęcia, napiszcie mi, czy miałyście coś takiego. Ja byłam przerażona, myślałam, że mi już tak zostanie. Myślałam, że jakaś reakcja alergiczna się pojawiła, ale szybko to zniknęło już po jednym dniu, dlatego przestałam się martwić. I wygląda to teraz normalnie moim zdaniem. I jak wiecie, od stycznia przestałam jeść słodycze i dobrze mi szło. Weszłam wczoraj na wagę i trochę się załamałam, ponieważ był etap, kiedy chudłam, waga spadała, a wczoraj jak weszłam, poszła do przodu. Znowu przytyłam, nie wiem czemu.
Nie wiem, choć się domyślam.
I trochę mnie to tak zdołowało, bo wiecie, jak nie jecie słodyczy, jesteście takie dumne z siebie, myślicie, że pójdą za tym efekty jakieś, schudniecie, a tu nic, no to można się rozczarować. Dlatego postanowiłam, że kupię sobie koktajle, które będę piła przez tydzień. Można je pić maksymalnie przez 3 tygodnie, ale ja postanowiłam, że tylko tydzień, ponieważ nie chcę mieć jakiegoś efektu jojo. Zobaczymy, jak mi pójdzie, ponieważ jeszcze nigdy takiej diety rygorystycznej nie stosowałam. Będę piła 5 koktajli i to wyniesie 600 kalorii na dzień, więc bardzo, bardzo mało. Ale będę piła dużo wody i mam nadzieję, że te koktajle mi pomogą. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. Będę je stosować z mlekiem, chociaż można i z wodą.
Więc może trochę będzie więcej niż te 600 kalorii, jeżeli z mlekiem będę piła, ale się tym zupełnie nie przejmuję, nadal to będzie mniej niż 1000. I zaraz się zważę i powiem Wam po tygodniu, czy to przyniosło jakieś efekty. Mam nadzieję, że wytrzymam, chociaż ja kocham jeść, lubię słodycze, ale jeżeli wytrzymałam już bez słodyczy tyle, to podjęłam następne sobie wyzwanie, teraz na samych koktajlach i jeżeli schudnę 2-3 kilo, to naprawdę będę bardzo szczęśliwa. Na dole mam siłownię, ale też nie mogłam ćwiczyć ze względu na to, że spadłam ostatnio ze schodów, miałam ogromnego krwiaka i nie mogłam ćwiczyć, ale w następnym tygodniu wracam do treningów, będę ćwiczyła zarówno z Ewą Chodakowską, jak i na siłowni, którą mam na dole. Nie jest to jakaś duża siłownia, ale jak dla mnie wystarczy, mogę sobie tam robić brzuszki, podnosić ciężary, ćwiczenia na klatkę, więc dla mnie to jest wystarczająco. Teraz póki co mamy styczeń, już prawie pod koniec stycznia, więc do lata nie zostało aż tak dużo miesięcy. Wiem, że to szybko zleci, dlatego chciałabym się bardziej zmotywować i mam nadzieję, że te koktajle mi pomogą. Zaraz wypiję mój pierwszy koktajl dzisiaj. Jest to smak czekoladowy. Wam pokażę tutaj skład. Przybliżę Wam. W zaleceniu jest napisane, że mam pić 5 takich koktajli w ciągu dnia i nic poza tym. I mogę to stosować przez 3 tygodnie, taką dietę, ale na pewno nie wytrzymam 3 tygodni, a nawet bym nie chciała, dlatego że nie chcę rozregulować mojego metabolizmu, a poza tym chciałabym ćwiczyć, chciałabym właśnie jeść białko. Nie chciałabym pić tego przez 3 tygodnie, ponieważ lubię ćwiczyć, mam na dole siłownię, dlatego to odpada. Tydzień wytrzymam, żeby się zmotywować, tylko dlatego będę to piła i chcę zobaczyć, czy faktycznie to będzie działało. Już wcześniej to piłam i mi bardzo smakowało. Dodaję do tego 200 ml mleka, czasami wody, zależy jak mam ochotę. No zdecydowanie z mlekiem smakuje to lepiej i nawet nie przejmuję się tymi dodatkowymi kaloriami. W takiej paczce jest 10 koktajli, także nie za dużo, starczy mi to na 2 dni. Jak mam przeżyć cały tydzień na tych koktajlach, to muszę kupić ponad 3 paczki. Trochę mnie to wyjdzie, dlatego że jeden taki kartonik kosztuje 250 koron, ale pewnie podobnie by wyszło, gdybym jadła normalne rzeczy. Dlatego ja jestem bardzo ciekawa. Maksimum ile wytrzymałam to jeden dzień i jeszcze robiłam sobie ten koktajl z bananem, z płatkami, więc to było i tak oszustwo. Ale teraz jestem zmobilizowana i myślę, że mi się uda, bo chcę Wam koniecznie pokazać te efekty, dlatego też nagrywam. Idę się zważyć. Wiem, że na pewno dam radę, ponieważ nagrywam ten filmik i trochę dlatego, żeby się zmotywować, ponieważ jak już wstawię, no to co Wam po tygodniu powiem, że nie dałam rady? No nie. Teraz się zważę i zobaczymy, ile schudłam po tygodniu. Także zaczynamy. Jeszcze tak dla formalności powiem Wam, że mamy dzisiaj 25 styczeń i równo za tydzień zważę się ponownie, żeby nie było, że oszukuję czy coś. Ja to robię dla siebie, żeby z sobą się czuć lepiej. Gdybym oszukała, zjadła coś słodkiego czy cokolwiek, na pewno Wam się do tego przyznam. Poza tym waga również pokaże, czy oszukuję, czy nie. Mam w planach zrzucić 2 kilo i mam nadzieję, że przez tydzień mi się to uda. Także teraz się zważę. Ostatnio pamiętam, że było to 62, ale mam na sobie ciuchy i zobaczymy, ile to waga pokaże. No niemożliwe. Czekajcie. 65,8. No nie, może jeszcze raz wejdę. Czekaj. 65,8. Powiem Wam, że nie wiem, jak to się stało, bo naprawdę nie jadłam słodyczy i jestem trochę zdołowana. Wiedziałam, że przytyłam, ale nie, że aż tyle. Moja normalna waga była 62 kilo, a teraz jest prawie 66. Wiem, że mam ubrania na sobie, ale nie jest to jakoś tak dużo, żeby na przykład <laughs> 4 kilo przytyć, więc jestem trochę w szoku.
Ale nie ma co płakać już nad rozlanym mlekiem. Mam nadzieję, że wezmę się za siebie. Ten tydzień mi pomoże się zmobilizować, żebym zaczęła te treningi, lepiej się odżywiała i jadła mniej, bo lepiej to ja się odżywiam, nie jem słodyczy, staram się jeść owoce, warzywa. No, czasem mi się zdarzy, że zjem bułeczkę z serem i myślę, że to jest mój główny błąd. Powinnam jeść zdrowo, więcej warzyw, mniej owoców. No ale zobaczymy, jak teraz dam radę i trzymajcie za mnie kciuki, a ja się biorę za siebie. Także buziaczki. Ja już przygotowałam sobie koktajl i powiem Wam, że jest mega pyszny. I zrobiłam swojemu chłopakowi kolację z serkiem, z szyneczką i jeszcze suróweczką. Także super. Powiem Wam, że w związku powinno się wspierać drugą osobę. A mój chłopak nie chce pić takich koktajli. Nie no, żartuję. Mogłabym zjeść oczywiście taką kanapeczkę, ale nie chcę. Cały czas sobie myślę w głowie, że to jest dla mnie dobre, będę szczupła, będę świetnie wyglądać, będę miała kaloryfer na brzuchu i cały czas się tak w kółko motywuję. Nie mam problemu, żeby pić ten koktajl, bo jest naprawdę przepyszny, ale powiem Wam, że jestem cały czas głodna, a mam tylko w ciągu dnia 5 koktajli do wypicia, więc jeszcze zostały mi 2 i mam nadzieję, że dam radę. Jak wiecie, pierwszy dzień zawsze odchudzania jest najgorszy, bo ciągnie do takich bułeczek, kanapeczek z serkiem, szyneczką. Nawet jak o tym mówię, to się uśmiecham, ale nie, cały czas piję pyszny koktajl. Dzisiaj piję ten koktajl z mlekiem, jutro spróbuję <clears throat> z wodą. I jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że przy takich koktajlach trzeba pić dużą ilość wody, co najmniej 2-3 litry, ponieważ może obciążyć nerki, wątrobę. Także ja staram się co chwilę pić wodę i mi to też pomaga w tym, że nie czuję się aż tak głodna. Jak wącham te bułeczki z piekarnika, to ślinka leci, ale staram się o tym nie myśleć. A jutro wstanę, obudzę się z taką satysfakcją, że dałam radę. Jeszcze będzie 6 dni tylko <laughs> i koniec tej męki.
Ale właśnie chciałabym po tej diecie tak stopniowo wracać do tego, co jadłam, warzyw, owoców, jakiegoś mięsa, żeby tak od razu nie przytyć. Zobaczymy, jak to będzie, jak będzie mi szło. Mam nadzieję, że po tygodniu nie rzucę się od razu na jedzenie. Chcę tego uniknąć. Ja jestem dobrej myśli, chciałabym nawet iść na siłownię, spalić trochę kalorii, zrobić jakieś brzuszki, popodnosić ciężary, ale też wiem, że nie powinnam spalać kalorii przy takiej ilości koktajli, więc nie będę tego robić, jeszcze zakręci mi się w głowie, ale po tygodniu wrócę do ćwiczeń i mam nadzieję, że będę zadowolona. Dużo osób zadaje mi pytania, czy schudłam ćwicząc z Ewą Chodakowską. Powiem Wam, że schudłam, bo nie jadłam dużo, naprawdę ćwiczyłam codziennie, ale był wtedy taki okres, że zachorowałam na COVID-a i miałam chwilę przerwy, ale przez miesiąc ćwiczyłam tak jak mogłam i były efekty, ale według mnie, jeżeli chcecie takie szybsze, to polecam Wam chodzić na siłownię, cardio, ćwiczenia siłowe. No i musicie ograniczyć jedzenie, na pewno słodycze, mniej jeść niż wcześniej i wtedy ta tkanka tłuszczowa się zredukuje. Jak macie 20 lat i nie chorujecie na nic, to nie będzie to tak skomplikowane. Zobaczycie w moim wieku, że jest to ciężej, bo ja już zauważam, że nawet nie zjem za dużo, a już mam pełen brzuch, fałdy mi się robią, a kiedyś nie musiałam tyle ćwiczyć, a mój brzuch naprawdę ładnie wyglądał.
Także dawaj kanapki.
Tak, <laughs> także dawaj kanapki. <laughs> To proszę, chodź tu. Jeszcze pomącham. Ech, niedobre kanapki, masz. Smacznego. Hejka, dzisiaj mija siódmy dzień, odkąd jestem na diecie i powiem Wam, że jestem naprawdę z siebie dumna, mimo że popełniłam w ciągu tego tygodnia kilka błędów. Zjadłam kilka plasterków sera, podjadłam dwa małe ciasteczka, ale trzymałam się. Nie czuję się jakoś, żebym była osłabiona po tych koktajlach. Mam dużo energii, więc jestem zadowolona i teraz się zważę i zobaczymy, ile schudłam.
63,6 kilo ważę, a poprzednio miałam 65,8, czyli schudłam 2 kilo. Od następnego tygodnia zaczynam trening z Ewą Chodakowską Skalpel i zobaczymy, jak wyrzeźbi się moje ciało. Na pewno Wam pokażę po tygodniu. Myślę, że przed ćwiczeniami z Ewą Chodakowską zmierzę się dokładnie i wtedy będę miała bardziej przybliżone te wymiary. Będę wiedziała, ile centymetrów schudłam z poszczególnych miejsc. Także trzymajcie za mnie kciuki, ja się zbieram do pracy, bo muszę już niestety wychodzić, dlatego tak na szybko nagrywam. I do zobaczenia, trzymajcie kciuki. Mua, buziaczki. No Kuba!